Wieczorami bardzo lubię poserfować po red tubie, choć mnie po tym bolą ręce, pragnę tego jeszcze więcej. Tata z mamą nie wie o tym, bo by mogły być kłopoty. Co jak szlaban da na kompa, moja matka stara bździągwa. Chociaż mi mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt. Chociaż mi mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt. I do tego wstydu kupa, na ekranie goła dupa, więc proceder skrzętnie kryję, choć niełatwo się z tym żyje. Często mnie nachodzą lęki, że usłyszą jakieś jęki albo wejdą z zaskoczenia, kiedy ziszczam swe marzenia. Chociaż mi mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt. Chociaż mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt. Jak im wtedy wytłumaczę, ojciec chyba się popłacze. Czyn ten bardzo jest niegodny, nie pomogą babci modły, ani nawet gorzkie żale, gdy mnie złapią na przypale. I dlatego wciąż uważam, działam, lecz się nie narażam, chociaż mi mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt. Chociaż mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt. Nawet kiedy nie jest groźnie, zachowuję się ostrożnie, a przy bardziej głośnych scenach zmuszam się do wyciszenia. Ta konieczność ukrywania potęguje me doznania, choć coś wzdryga mnie na boki, gdy w pobliżu słyszę kroki. Chociaż mi mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt. Chociaż mówią, że to nieładnie, chociaż mówią, że to wstyd, to te chwile są tylko dla mnie i nie odbierze mi ich nikt.